Jak wygląda zarządzanie biznesem z nowoczesnym systemem ERP? Szybko, sprawnie i anywhere. Obsługujesz zamówienie telefoniczne? Z WAPRO Anywhere masz pod ręką na zakładkach wszystko, co dotyczy danego klienta. Wyszukaj go, sprawdź niezbędne dane na karcie kontrahenta, przejrzyj historię sprzedaży w tabeli lub wykresie, zaproponuj towary, które zamawia najczęściej, sprawdź rozrachunki do uregulowania i wystaw dokument. Planujesz działania na dziś? Na dashboardzie WAPRO widzisz jak na dłoni dokumenty do wystawienia oraz listę zadań. Sprawdź ich szczegóły i organizuj je na tablicy zadań. Co, kiedy i na jakim jest teraz etapie, zobaczysz w układzie Kanban. Kompletujesz zamówienie? WAPRO Anywhere poprowadzi Cię krok po kroku. Z łatwością przeglądaj zamówienia i weryfikuj ich pozycje. Planuj przestrzeń opakowań, pakuj towar, twórz paczki kurierskie i drukuj dokumenty logistyczne. Wybierz nowoczesny system ERP i weź przyszłość biznesu w swoje ręce. WAPRO Anywhere jest? Firma jest.